Yo, siema! Witam Was z tym oto przepięknym kompem, w którym w sumie cały film na jego temat będzie u mnie na kanale, ale jak już się ma taki sprzęt, to trzeba go, że tak powiem, okontencić na milion sposobów, bo rzadko coś takiego się zdarza. Chyba że nie i chyba że powiecie mi, że jednak u Was się na przykład zdarza, bo takie zamierzam zadać tu pytanie. Czy macie zestawy PBM? Czyli Power by MSI. I w ogóle jak taki zestaw mieć? To w dzisiejszym odcinku tak sobie na szybko opowiem i jednocześnie o tym kompie co nieco też sobie wspomnimy. Znaczy to głównie o tym kompie, bo właśnie chcę go sobie obgrać, żeby mieć też pamiątkę na dwóch kanałach. Zestawy Power by MSI, prosta sprawa. Jak mówię, chcecie więcej szczegółów, wbijajcie do mnie na kanał, tam się trochę więcej o tym rozgaduję, ale w dużym skrócie, jeżeli macie na przykład 4 komponenty, z czego takie najważniejsze to jest płyta główna i karta graficzna i chyba też najczęściej właśnie na te komponenty od MSI stawiamy. Ja swoje kompy no już od 10 lat głównie buduję właśnie na tych dwóch komponentach i cała reszta wokół tego. No i na prockach Intela, nie? Czyli no i karta też jest zazwyczaj, nie, zawsze jest NVIDIA. I właśnie kupuję płytę główną i kartę graficzną od MSI-a. No i teraz coraz więcej tych komponentów się pojawia, bo w moim kompie pojawiło się też i jest już od prawie 2 lat chłodzenie MSI Core Liquid S360, które jest też tutaj MSI Core Liquid S360 z takim smoczkiem, który się tam bawi na wyświetlaczu. Przepotężna karta, którą bardzo bym chciał mieć, RTX 4090 Gaming X Trio. Ja u siebie mam wersję chłodzenia, która mi się bardziej podoba od MSI, czyli MSI Suprim. Natomiast no tu jest 4090, a ja mam 3090, więc chyba każdy z Was wybrałby to samo co ja, czyli tą 4090. Ale jest tu też zasilacz, który bardzo, bardzo bym chciał mieć w swoim kompie. MSI MPG A1000G z PCI Express 5. Chciałbym go mieć właśnie z tego względu, że no wtedy miałbym zestaw podstawowy, Essential, na 4 komponentach. Tak jak Wam mówiłem, 4 komponenty, znaczy jeszcze tego Wam nie zdążyłem powiedzieć, ale chciałem Wam to powiedzieć, czyli 4 komponenty to jest zestaw Essential. A nie, przepraszam, walnąłem się. Jakby 4 komponenty to nie jest zestaw Essential, tylko to jest zestaw już Advanced, a Essential to są właśnie dwa podstawowe komponenty, czyli płyta główna i karta graficzna. To tak jak zacząłem mówić, na czym zazwyczaj bazujemy, a 4 komponenty to już jest zestaw Advanced, więc jeżeli mamy płytę główną plus kartę graficzną, bo to musi być taki minimalny zestaw każdego zestawu Power by MSI, no to mamy, do tego dobierzemy sobie, tak jak ja mam na przykład chłodzenie i jakbym sobie kupił ten sam zasilacz, który tutaj jest, to już bym miał 4 komponenty i już bym miał zestaw Advanced. A ten, który mamy tutaj, to jest zestaw Ultimate, czyli płyta główna, karta graficzna jako taki core, A do tego tyle komponentów, żeby było ich 6. I tu mamy Gungnira 300R. No, swoją drogą Gungnir, zawsze mi się ta obudowa podobała ze względu na nazwę, bo Gungnir to była ta włócznia, którą Odyn dzierżał, a ja fanem mitologii nordyckiej jestem ogromnym. Zasilacz, o którym już Wam mówiłem, płyta główna, karta graficzna, chłodzenie, o którym też już Wam mówiłem, i jest tutaj jeszcze dysk od MSI-a Spatium M480. Więc mamy tu 6 komponentów. Karta graficzna RTX Gaming X Trio 4090, płyta główna, aha, chyba Wam nie powiedziałem, jaka to jest płyta główna, to jest Tomahawk Z790 Wi-Fi, MSI oczywiście, jedna z moich ulubionych serii płyt głównych. Do tego mamy Gungnira, obudowę, chłodzenie S360 od MSI i dysk Spatium, więc obudowa, zasilacz, chłodzenie, płyta główna, karta graficzna i dysk. Chyba o niczym nie zapomniałem. I jak macie 6 komponentów od MSI-a, no bo wiadomo, procesora i pamięci jeszcze MSI nie robi, no to już wtedy macie zestaw Ultimate Power by MSI. Tutaj jest w ogóle ten zestaw, to jest chyba Ultimate Plus, bo tu jest jeszcze klawiatura, myszka, podkładka i monitor od MSI, więc można poza procesorem, aha, i słuchawki jeszcze tutaj są, więc można poza procesorem i pamięciami RAM mieć wszystko z jednej firmy. To jest mega i to jest niesamowite, że właśnie w ciągu ostatnich kilku lat to portfolio tak się rozrosło. Swoją drogą, z tego co pamiętam, 2 lata temu chyba MSI było firmą, która miała największy wzrost, jeżeli chodzi o udziały w rynku wzrost, jeżeli chodzi o monitory gamingowe. I ja na przykład mi się marzy, żeby przetestować tego ich OLEDa, takiego nowego, co wypuścili 4K na matrycy QD OLED. Oj, z chęcią bym go przetestował, a z chęcią bym zatrzymał tego kompa dla siebie. To by był dla mnie przepotężny upgrade. Tu są Patrioty, Viperki taktowane 8000 MHz. I dziewiątka, nie najnowsza, ale 13900K jest zupełnie wystarczający, zwłaszcza że 14900K podnosi tylko zegary, nie zwiększając ilość rdzeni, a ja u siebie mam 12900K, więc i tak byłby to dla mnie srogi upgrade. Chłodzenie to samo co moje, do którego już jestem przyzwyczajony i bardzo go lubię. No, karta graficzna 4090, kto by nie chciał, dysk Spatium i jeszcze co najmniej 4 miejsca na inne dyski, bo Tomahawk, z tego co się orientuję, ma 5 banków na dyski M2. A wy dajcie znać, czy wy budujecie takie komputery w oparciu właśnie o MSI-a, o jedne komponenty jednego producenta, czy jest to dla Was jakaś wartość dodana? Tak jak na przykład jedna aplikacja do obsługi wszystkiego.
To jest moim zdaniem super wygodne, zwłaszcza że teraz każdy producent robi coś swojego i kończy się na tym, że mamy milion rzeczy. Osobną mapkę od klawiatury, osobną od myszki, osobną od monitora, chociaż od monitora nie zawsze trzeba, osobną od karty graficznej, osobną od chłodzenia i wychodzi na to, że tych apek jest od zawalenia i ciut każda działa w tle, każda pożera nam trochę zasobów kompa, tak to mamy jedną mapkę, wszystko w niej możemy zobaczyć, ustawić plus zaktualizować. To jest też fajne, że nie tylko ten, bo jak mamy płytę główną, to fajną opcją płyty głównej jest to, że możemy cały ten taki podstawowy firmware zaktualizować, czyli oprogramowanie do chipsetu, do procka, ale jak mamy wszystkie rzeczy z jednej firmy, to możemy sobie też zaktualizować firmware do chłodzenia, firmware do, nie wiem, nawet klawiatury, myszki, do dysku i tak dalej. Wszystko z poziomu jednej aplikacji, no pod warunkiem, że ona jest na przykład tak jak tutaj MSI Center. O, jest tutaj nawet MSI Center. Tutaj już wszystko zaktualizowane jest z tego względu, że ja zawsze to jest, i to jest super właśnie wygodne. Zawsze jak stawiam system od nowa, a stawiałem tutaj system od nowa w tym kompie, to instaluję tylko aplikację, wchodzę sobie w funkcję Live Update, skanuję i tutaj oczywiście wszystko jest już zaktualizowane, ale normalnie wszystkie sterowniki mam tutaj. A pamiętacie czasy, jak się wchodziło, googlowało, <laughs> znaczy jeszcze kiedyś z płyty instalowało do wszystkiego po kolei sterowniki. A tutaj wystarczy internet i aplikacja. To są podstawowe rzeczy, które się instaluje na samym początku, a potem to już z górki. No i osobno chyba trzeba jednak, nie chyba, na pewno zainstalować sterowniki do karty graficznej, od tego jest apka NVIDIA. Dajcie znać, jak Wam się ten komp podoba. No jest piękny, ja go będę musiał odesłać, trochę żałuję, ale już dlatego sobie kontencik do mnie na kanał wleciała recenzja, no i wrzucam jeszcze dla IT Hardware, żebyście zostawiali więcej subów na tym kanale, żeby tutaj był ciekawszy też, znaczy content jest ciekawy, ale żeby też go było więcej, żeby był ten kanał wypełniony contentem, więc dogrywam dla Was taką wstawkę, bo rzadko taki zestaw kompletny u mnie gości, znaczy rzadko, nigdy, to jest pierwszy raz, kiedy mam taki, nie, miałem, przepraszam, był już u mnie taki komputer, ale jeszcze wtedy on się nie nazywał Power by MSI, też kompletny zestaw od MSI-a był u mnie na test dawno temu, chyba z ponad rok temu był taki kompletny zestaw. I jeszcze jedyne, co bym sobie życzył u siebie na filmie, też to powiedziałem, jak oglądaliście, że żeby takie emblematy, odznaki MSI przyznawało za posiadanie takich zestawów, czyli jak macie ten podstawowy Essential, czyli tylko płyta główna i karta graficzna, to taki brązowy emblemat smoka, bo ja za to właśnie <laughs> najbardziej, że może nie najbardziej, ale między innymi bardzo lubię MSI za ich logo, za smoka, jest absolutnie moje ulubione logo, dlatego też mieszkam w Krakowie, bo tu był smok.
I w ogóle. Dobra, nieważne. A na przykład za zestaw Advanced, czyli jak już macie 4 komponenty i wiadomo, w tym płytę główną i kartę graficzną, to srebrny emblemat smoka, taki naprawdę wypasiony, który można sobie nakleić na komputer. MSI teraz takie wypasione karty na Computeksie pokazało z takimi wydrukowanymi w 3D smokami. Jak ja bym chciał, <laughs> żeby te karty trafiły do sprzedaży. Ale dobra, to nieistotne, to może trafią, może się uda, że trafią. A oczywiście złoty emblemat, jak już mamy zestaw Ultimate, czyli co najmniej 6 komponentów, to takiego złotego smoczysława mieć na kompie, ale bym chciał. Dobra, dzięki wielkie za dzisiaj. I co? Dajcie znać, czy komp Wam się podoba i kto z Was ma też zestaw Power by MSI i jaki to jest zestaw. Czy on jest Essential, czy macie tylko płytę główną i kartę graficzną, a może tylko jeden z tych komponentów, czy on jest na przykład Advanced, czy może jest już Ultimate. Dajcie znać, czy ktoś ma Ultimate. To jestem mega ciekawy, czy ktoś się zdecydował na takiego builda. Dobra, koniec, kończymy. Dzięki za dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym filmie na tym kanale i zostawcie nam suba na IT Hardware. Niech one rosną. Na razie, cześć!